Siemaneczko, siemaneczko, tutaj oczywiście Ofensywny, witam was w kolejnym odcinku. To będzie sklejka otwierania skrzynek. Jak widzicie, dzisiaj lecą dwie skrzyneczki, dwie skrzynki Kula Miłości, leci pierwsza.
We can do this.
We can do this. I stanie, oj, oj. Pięć, o, żartowałem, to nie jest tanie. Koks. I jeszcze jedna kula miłości poleci.
We can do this.
Pierwsza paka jak najbardziej dobra. Tylko żeby dobra jakoś była. No i bangla, wszystko. Ez. Dzięki wszystkim. Do kolejnych skrzyneczek zapraszam. Okej, kolejne lecą tym razem skrzynki. Tym razem na Keydropie. Uff, Rubin Rain. Lecimy. Cięcie. Okej, siemaneczko, pierwsza leci paka, paka, tak, paka. <laughs> Skrzynka za 840 golda. I pewnie ja to nagrywam 22, czyli to jest jakieś 4 skrzynki, będzie naprawdę shorts odcinek. I co wypadnie? O kurde. 2,88 Factory New. No i nice. Dobra. Następne skrzynki. To bym sobie dał. Co tu jest ciekawego? 4 ile? 4,11 mam. Jakaś Avalanche. Czy wiecie co? Jednak Ice Blastik to jest Ice Blastik. Mam pewność, że... Dobra, kolejne cięcie. Mam pewność, że coś dobrego wleci. Okej, mordeczki. Pierwsza skrzynka leci. Coś dobrego, coś dobrego. Proszę, panie Keydrop, panie Keydrop. Jeszcze jedno dalej. Dobra. Zostań. 358 to na stick. I jeszcze jedno. Panie Keydrop. Uj, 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 uj. 32 gra. No, panie Keydrop. Upgrade'nąłbym jedynie skina tego za 32 gra. Więcej bym nie robił. Po prostu. Na raz. Chociaż wiecie co? Ja sobie to zostawię. Tak czy siak jestem na plus. I widzimy się w kolejnej skrzyneczce. Tym razem na case dropie. Także jak widzicie, od razu po chwileczce przyszedł pistolet.
Tak, prosto z fabryki Valencia. Valence. Siadło. Ok. I mamy tutaj skrzynkę Silver 1. No, to jest taka skrzyneczka, bym powiedział. Może zaskoczyć. Ale czy zaskoczy tym razem? <laughs> Nie. Tym razem nie zaskoczyła. To co? Czekamy sobie razem na te skinki. O, akurat wszystkie doszły. Dwa razy nawet. A że KeyDrop się pomylił, czy co? O co chodzi? Nie, okej. A, mógł przyjanuszyć, mógł zabrać. No dobra. Wszystko jest legit. Proszę bardzo. Skinki dostarczone. I czy to też zostanie zabrane? No dobra. Tego raczej nie wypłacę, więc sprzedam. I case drop dzisiaj naprawdę wyszedł dobrze. Key drop tak samo. Odświeżony powinno już być received. Tak, a to też odebrałem, więc zaraz się pokażę. W każdym razie ja byłem jajo. Nagram to 22 marca. Zostaniecie to 23. Jeżeli nie będzie mnie w domu 24, to przepraszam. Może będzie odcinek, może nie, może coś wykombinuję, jakieś zastępstwo. Się z wami żegnam. Cześć!